Dość już tego jeżdżenia, trzeba coś w końcu zjeść. pięćset kilometrów za nami. Jak ruszyliśmy z Warszawy, jesteśmy gdzieś w okolicach Wiednia. Na mapie to wygląda e, tak, jesteśmy tutaj. Tu, tu Wiedeń, a my tutaj. No czyli tak troszkę na północ i, i na wschód.
A co to za pani tutaj?
Za pani? To ta aktorka jakaś, to gwiazda, pisze do mnie cały czas. Tu jest hotel i jest Burger King, nazywa się to Deutsch Wagram, ale my tam nie idziemy. My idziemy na stację O M V, których jest tutaj w Austrii cała masa i chcemy to skonfrontować, jak to wygląda na stacjach O M V, gdzie jest taki przybytek Viva Cafe, gdzie możecie usiąść, wypić kawę, herbatę i cokolwiek zjeść. Sprawdzimy, czy mają tutaj dania, do których jesteśmy przyzwyczajeni, jeśli chodzi o nasze fast foodowe wizyty na stacjach benzynowych.
No co byś zjadł? To powiedz od razu, powiedz to wprost, no.
Po prostu ordynarnego hot doga. Nie mamy pieniędzy, więc nie wiem, jak zapłacimy, ale może jakoś się uda dogadać. Udajemy, że nie znamy języków, więc będziemy pokazywać palcami. Chodźcie z nami.
Jakich znasz znanych Austriaków?
Wolfgang Loitzl. Kiedyś w Zakopanem spadł z belki. Potknął się niesamowicie. A później po prostu w tym hotelu będziemy nocować. Pisze do mnie jakaś dziewczyna, ona ma na imię, czekaj, Anetta przez dwa ty, Keys, jak klucze. Nie wiem, kto to jest. Prawda jest taka, że jemy tutaj, ale jeszcze chcemy to skonfrontować z jeszcze jedną stacją w kolejnym kraju, bo dzisiaj będziemy, jechaliśmy już przez Polskę, przez Czechy, teraz jedziemy przez Austrię, będzie jeszcze Słowenia i Włochy. I w którymś z tych państw jeszcze zawitamy. Wszystko na stacjach benzynowych. Nie, nie stołujemy się po restauracjach. Ordynarnie jemy to, co jedzą i piją zwykli, szarzy kierowcy z brzuszkiem. Doszło do niesamowitej sytuacji. Kolega, który nas obsługiwał, jest niesamowitym artystą. Dużo mu zamówiliśmy. To było zamówienie dnia. Dał nam paragon na dziewiętnaście euro. Zupełnie nie nasz. My wydaliśmy ponad dwadzieścia trzy czy dwadzieścia cztery euro. Zakątek Viva Cafe jest takim zakątkiem, gdzie możecie usiąść, odpocząć, ale zanim to wszystko, warto umyć ręce. My też umyliśmy.
I to kosztuje ile?
A to kosztuje, moi drodzy, całe pół euro. Dobrze, zjedzmy coś, bo ja teraz długo jechałem. Dodajmy, że zostało nam jeszcze ponad czterysta kilometrów drogi. Bardzo gorący, bo dopiero wyjęty z grilla. Panini, kurczakiem i z serem. Nie no, jest tak gorący, że nie dam rady go chyba zjeść. Ktoś zapyta, u nas tyle sosików, można meksykański, można belgijski, można czosnkowy, a tutaj buła, ser i kurczak, nic więcej.
Możesz trochę otworzyć go?
Oczywiście. Potwornie gorące, dość tłuste z uwagi na, na ser i mało przyprawione. Wyczuwam trochę curry, ale, ale mało. Idziemy dalej. Zacznę od tego też, które pan grzał, czyli mini calzone. Jesteśmy niedaleko też yy, Włoch. Mini calzone. Zobaczymy, co jest w środku.
Klasyczny ser mozzarella i sos pomidorowy jak w pizzy. To jest dobre. Dużo lepsze jak poprzedni. Mm. Przepraszam, ale mam kaszel straszny, bo jestem świeżo po zapaleniu zatok. Yy, pozycja numer trzy to kanapeczka z ciemnym pieczywem, z sezamem yy, i to ma być serowa. Ma być z serem, z sałatą i z papryką. Pan nas pytał, czy będziemy jeść na miejscu, czy będziemy brali do auta. My po prostu zjemy na miejscu. Sprawdźmy. Bułeczka ciemna na masełku, świeża sałata, wszystko bardzo świeże. Dwa albo trzy rodzaje sera, na dole i na górze. Jest taki bardziej śmietankowy, a na środku jest kawał zwykłego żółtego. Bułka bardzo dobra, pieczywo ciemne z dwoma rodzajami sezamu. Świeże, świeże, chrupiące, bardzo dobre. Ale pan dalej w szoku, że tyle zamówiliśmy. To najlepszy klient. No i teraz kolejna świeża kanapeczka, którą możecie sobie zabrać do auta albo zjeść na miejscu. Zupełnie inna bułka, tutaj już jasne pieczywo. To co lubię, czyli mozzarella i pomidor. Na górze pesto bazyliowe, czyli klasyczna caprese. Bazylia, mozzarella, pomidory. Fajne pieczywo. Mimo że bez mięsa, to bardzo fajne. I znowu świeża sałata. Na pewno robili dzisiaj, bo jeszcze pieczywo nie zdążyło przejść tym mm, wilgocią pomidorów. dwadzieścia trzy euro wydaliśmy, muszę zjeść do końca. Herbatka Captain Earl Grey Organic High Grow Black Tea z bergamotka. No, z bergamotki nawet. Dobra, bardzo dobra herbatka. Na pierwszy rzut oka zjedliśmy sporo tego. Wybór tutaj naprawdę nie jest duży. No i nie ukrywajmy, te nasze propozycje na naszych stacjach są dużo bogatsze. To portfolio tych dań jest dużo szersze. No i u nas wszyscy jeszcze proponują sosiki, proponują dodateczki, proponują jeszcze. Tutaj albo bierzesz to, co jest i wychodzisz, albo nic nie bierzesz. No. Obie kanapki ze świeżymi warzywami na plus, zarówno ta mozzarella, jak i y, kanapka serowa. cztery do jednego na plus, ale naprawdę to są takie kanapki, które moglibyście też trafić, nie wiem, w teatrze, w kinie. Jako że jesteśmy w Austrii, no planowaliśmy zjeść sznycla i są takie burgery ze sznyclem. No ale niestety nie było. Nazywa się on Schnitzel Semmel, no ale nie było. Jajuwa nie ma, wyszła. <laughs>
Paruwa?
Parówy też nie było, no, no szkoda, no.
Będzie dzisiaj pracownikiem dnia, bo wydał najwięcej jedzenia na swojej zmianie jednemu klientowi. Przyjechali wariaci, wydali dwadzieścia parę euro na to żarcie, którego i tak nikt nie kupuje. I zajedziecie tutaj do tej stacji benzynowej O M V, to pójdźcie tam nieco dalej, bo tam jest zaraz recepcja hotelu i jest Burger King. I ten Burger King <laughs> wydaje mi się będzie lepszą propozycją niż zatrzymanie się tutaj. To pozostawia dużo do życzenia względem naszych stadionowych i naszych stacyjnych, znaczy stadionowych to mniej, ale naszych yy, dań ze stacji benzynowych, które wcześniej odwiedzaliśmy. Bardzo duża stacja, dużo kierowców się tu zatrzymuje, wielu się idzie umyć, bo jest prysznic, oczywiście też nie za darmo, trzeba mieć kilka euro. Jednym słowem, liczyłem na więcej, delikatnie się zawiodłem, ale tak jak mówię, jak najbardziej zjadliwe to jest, ale jest to troszkę inny styl jedzenia, nie tak fast foodowy, nie tak prosty jak u nas.
Bardziej śniadaniowy.
Tutaj bardziej śniadaniowy niż e, taki obiadowo-kolacyjny, bym powiedział. E, Ale to nie koniec, bo chcemy po trasie jeszcze gdzieś się zatrzymać i porównać, jak Austria wypadnie w konfrontacji z innym krajem. Zatem nie mówimy Wam do widzenia, mówimy do zobaczenia za chwilę. Dzień dobry. Czeska kraina.
Ale wyglądasz prawie w tych okularkach jak Jurek yy, Owsiak.
Czy wy, wyglądam, wyglądam jak Jurek, czy jak Pepik, bo jesteśmy u Pepików. Jesteśmy u Czechów. siedemset kilometrów przejechane. Za, za, za lekko, za lekko bagażnik. Ach. Pokaż, gdzie jesteśmy, chodź, tutaj będzie widać. Chodź, chodź, chodź. Zobacz. Jest wszystko?
W Polsce jesteśmy.
Są nasi, nasi są. Yy, mamy korony czeskie, mamy tyle. pięćset dziewięćdziesiąt jeden koron. Pora obiadowa, więc yy, chciałbym zjeść coś obiadowego. No i jeszcze zobaczyć, co jest fast foodowego. Także idziemy. Byliśmy kiedyś w Czechach, ale w benzinie. A teraz już zobaczcie, w Czechach, na Litwie, yy, gdzie jeszcze? W Austrii. Napis Orlen. Dzisiaj miał na imię, jakbym jeszcze był yy, w planie, miałby kolejnego syna, wiecie jakbym go nazwał? Orlen. <laughs> Dobra, idziemy zamawiać, idziemy jeść. I jeszcze, jeszcze sprawdzę jak jakoś toalet w czeskim Orlenie, bo od siedmiu godzin nie sikałem. Będzie second, jedynka i zero. <laughs> Kawka na żetony, u nas nie ma. Żeton trzeba wrzucić. Hop, ale uwaga. <laughs> Był kiedyś taki piłkarz w Polsce, co miał przerwę tutaj między zębami na żeton. Ale nie powiem który, napiszcie w komentarzu. Oglądaliście te filmy o kosmosie? Dwa U S B-ki i jeszcze można podpiąć samochód, jak ktoś ma na prąd. Dobra, zjedzmy coś. Trzeba coś zjeść. Takiego burgera jeszcze nie widziałem. Ma w środku coś, jakąś mortadelę? Chyba mortadelę. To jest mortadela.
Podwójna mortadela, ogórek, cebula, ketchup. Mama nam smażyła mortadelę na patelni.
No jak? Mortadela z panierką?
Mhm.
No.
Ta nie ma panierki, ale właśnie mi przypomina tamtą z patelni. Bułka taka sama u nas, jak jest przy konkret burgerach. Ta sama. Z siemieniem lnianym i z sezamem. Bardzo ciekawa kompozycja. To jest dla tych, którzy lubią mortadelę. Ja lubię, dlatego mi to smakuje. Kawał kuraka, sos jakiś chyba taki majonezowy, ogórek, cebula i zapiekany ser. Mega gorące. Sos majonezowy. Nie wiem, czy tam nie ma też trochę chrzanowego. I fajny ten kurczaczek taki <clears throat> polędwiczka. Fajnie się komponuje ten ser z tym sosem i do tego mm, czerwona papryka. Ten sos, on ma w sobie chyba też trochę curry. Któryś z tych, których ja nigdy nie biorę, belgijski albo dla tych, którzy oszczędzają, to mortadela. Zaraz zobaczymy po ile. Dla tych, którzy lubią kurczaka to, a dla tych, którzy lubią zapieksy, wjeżdża taka zapieksa z kurczakiem. Dół i farsz to jest chyba ta, to samo, co jest u nas. Ciemne pieczywo, góra kurczak, kukurydza, papryka. No i jest kukurydza. Ciekawe, czy jutro wyjdzie. <laughs> Przepraszam, że to powiem, ale ta mortadela mi najlepiej smakowała. Pewnie jest najtańsza. Kaiser Dwoj Sekana. To jest właśnie mortadela. Dwoj Sekana, czyli jakaś siekana mortadela. Tutaj siedemdziesiąt dziewięć koron i dwa plastry tej mortadeli.
Czyli dwa.
Na pewno grubo. Burger z riskiem, czyli to jest ten z, z kurczakiem, sto dziewiętnaście. Zapiekanka osiemdziesiąt pięć, cappuccino czterdzieści dziewięć, Monster pięćdziesiąt cztery.
Czekaj.
sześćdziesiąt pięć złotych.
No to mówiłem właśnie, że jest mega tanio.
Dobra cena. Zapytacie, Wąsiu, ale jak ty tak płacisz? Jednego dnia jesteś we Włoszech, drugiego jesteś w Słowenii.
Tutaj wjeżdża reklama. To jest miejsce na twoją reklamę.
To jest miejsce na twoją reklamę. Raz możesz płacić w euro, raz w koronach, raz w ten. My dużo podróżujemy. Nie, ale są takie karty. No, powiedziałbym teraz nazwę, gdyby był sponsor, no, ale nie powiem. No. No tak, podsumujemy sobie na zewnątrz, ale menu jest bardzo zbliżone, ale fajnie, że jest yy, to menu z lokalnymi składnikami, tak jak tutaj z tą mortadelą. Zobaczcie, jak pada. Czy warto zajechać na Orlen w Czechach? Jak najbardziej warto, bo przez moment poczujecie, że jesteście bliżej domu. Nas znowu dzielą setki jeszcze od polskiej ziemi. Jak się dojedziemy tam, na pewno zatrzymamy się, żeby powdychać tego polskiego powietrza, ale tutaj jest namiastka tego, bo są te bułki, jest ten logotyp, jest toaleta w dobrym standardzie. W Czechach nie jest tak drogo.
Lajki, suby i dzwoneczki. No i do zobaczenia w kolejnych mobilnych ulanych testach. Porównując Czechy do Austrii, bo widzieliście wcześniej, co zjedliśmy w Austrii, to Austria po prostu jest daleko, daleko za peletonem i tego peletonu nawet nie widzi na widnokręgu. Tak, i podobnie było w Słowenii, gdzie mieszkaliśmy. Te wszystkie stacje benzynowe bardzo ubogie, a menu na nim jedzeniowe skrajnie ubogie. Naprawdę doceniajmy to, co mamy, bo przejeżdżając przez granicę polską, wszystkie te stacje benzynowe i nawet dyskonty czy supermarkety są bardzo dobrze zaopatrzone. Do zobaczenia, smacznie Was pozdrawiamy z Republiki Czeskiej. Ahoj!